Dobry wieczór, witamy wszystkich gorąco i serdecznie. Fajnie, że was tak dużo dzisiaj tutaj jest. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i co? I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Zaśpiewajmy. Ja uwielbiam ją.
Od ostatniego spotkania przy okazji koncertu w Bielsku-Białej minęło troszkę czasu, to był styczeń. Co się zmieniło?
Wiesz co, no nie wiem, no zębów mam tyle samo, wyglądam jakoś nie strasznie gorzej <laughs> niż przedtem. Wiesz co, no nic się nie zmieniło. No co, nowy rok, już mówiąc teraz zupełnie poważnie, przed nami no nowe wyzwania, co już zwiedziliśmy kawałek świata, byliśmy w Stanach, byliśmy w Niemczech, w Irlandii, wybieramy się też do Austrii i pewnie do Belgii, jak czas nam pokaże, czy menadżer dopnie ten no, rok, jak mówiłem wtedy, no, obfituje w same wyjazdy, można powiedzieć, dużo, bardzo, bardzo dużo koncertów w naszym przypadku i 2013 na pewno dla nas nie jest pechowym rokiem i wiesz co, w międzyczasie od naszego ostatniego spotkania też gdzieś tam jakimś cichaczem, można tak powiedzieć, nakręciłem kolejny klip do piosenki, już czwarty utwór z ostatniej naszej płyty, czyli no, ona tańczy dla mnie, także no to się dzieje i się nie dzieje, no pod względem koncertowym bardzo dużo się dzieje, ale jakoś tak twórczo to nie za wiele, ale staram się, o ile o tyle mogę, to tyle tam coś dłubię i staram się, żeby coś tam się działo.
Wielkie otwarcie nowego klubu Optimus. Bardzo dużo osób, tak jak w dzisiejszym przypadku, zaprasza Was na koncerty przy okazji otwierania klubów. Chcą mieć u siebie gwiazdę. Jak się z tym czujesz i czy wiele takich klubów otworzyłeś?
<laughs> Wiesz co, ja się czuję jak Radek, tak po prostu jak Radek, ja zawsze powtarzam, wiem, że to może ktoś odbierze jako hipokryzję, że co, no co on tam pierdzieli, tak, ale ja naprawdę w stosunku do siebie nie widzę nic innego i po prostu w moim życiu zmieniło się to, że gram więcej koncertów. No oczywiście, ja wiem, że ludzie proszą gdzieś tam o autograf i gdzieś tam mnie poznają, no nie da się tego ukryć, też to przecież zauważam, to jest oczywiste w jakiś sposób, ale mi prywatnie, poza tym, że gram więcej, nic się nie zmieniło. No to ja ci mówię, jakie są własne odczucia. Czy dużo dyskotek otwieramy? Wiesz co, i pewnie tak, i pewnie nie, no bo jedziemy tam, gdzie nas zapraszają, gdzie mamy na to czas. Nie zawsze nawet możemy dać radę dojechać, to efekty później widzimy gdzieś tam w sieci. <laughs> Ale cóż, no staramy się być tam, gdzie nas zapraszają i cieszę się tylko, że na przykład my jakąś dyskotekę otwieramy chociażby tak jak tutaj.
Wracając do tematu piosenki Ona tańczy dla mnie. Ostatnio słychać ją wszędzie, na Mistrzostwach Świata w skokach narciarskich, na Mistrzostwach Polski teraz, w tydzień temu, Mistrzostwa Polski w skokach narciarskich w Wiśle, na biegach narciarskich.
Fajnie. Mhm.
Czy śledzicie losy tej piosenki?
Wiesz co, może nie śledzę, ale cieszy mnie bardzo to, że ta piosenka stała się swoistym talizmanem. I fajnie się z tym czuję, że sportowcy sobie jakoś to przysposabiają, lubią przed konkursami to włączyć, bo to wielu może twierdzić, że to przynosi im szczęście. No to tylko mnie to cieszy, no jakoś nie śledzę, bo nawet przecież ja nie jestem w stanie zobaczyć, co się wydarzy w Zakopanem, gdzieś tam pod skocznią, jeżeli mnie tam nie ma, jeżeli ktoś mi o tym nie powie, bądź jakieś relacje nie zobaczy, albo na przykład, nie wiem, no gdzieś we Włoszech, jeżeli to będzie, bądź na turnieju piłki plażowej, bądź koszykówki, no jeżeli gdzieś to kto poleci z głośników jakoś przed meczem, to tylko się z tego cieszę i jeżeli ktoś mi o tym mówi, no. Sportowcy sobie wzięli tą piosenkę jako talizman i no i cóż, niech przynosi szczęście. Frekwencja jest bardzo fajnie. Jeżeli tej frekwencji by się zdarzyło, by było mniej, to też by było fajnie, bo my zawsze jedziemy na maksa, ale jak jest pełna sala, no to wiadomo, że się gra o wiele, wiele lepiej. Także cóż, zapraszam Was tutaj, zobaczycie, jak to pewnie było, bo relacja będzie. Będziecie mieli okazję zobaczyć, jak to tutaj w Bojszowie było, w dyskotece i ocenicie to na pewno sami. No, ja myślę, że będzie fajnie. Ale cóż, korzystając może z tej okazji, już skoro tak sobie gadam i gadam i gadam, nie dajcie dojść do słowa, to zapraszam Was wszędzie tam, gdzie gramy, nie tylko tutaj. Bo co? Bo myślę, że warto się z nami pobawić. A jak przyjdziecie, to zobaczycie i wtedy się utną wszelkie ploty, czy warto było, czy nie warto było. Także zapraszam jeszcze raz z tego miejsca. Bądźcie tam w wielu miejscach, gdzie jesteśmy, gdzie możecie, to wbijajcie. Do zobaczenia, pozdrawiam, buźka.